Pierwszego grudnia. Już trzeci dzień przyzwyczajam się do Warszawy jak do życia w niewygodnym ubraniu. Zacząłem od pogrzebu Władka Kędry. Było ludzi mnóstwo, jakieś zapomniane twarze muzyczne, wśród nich starzy profesorowie, Rytel, Drzewiecki, Lewicki, msza z muzyką. Nad grobem pięknie przemówił Kiejstut Bacewicz. Śpiewał chór, mnóstwo młodzieży. Żył pół wieku. Stanowczo za krótko. Wieczorem tego dnia byłem z Heniem Krzeczkowskim w węgierskiej restauracji. Henio przegrał zakład o Nixona, więc stawiał mocno, ale ja piłem niewiele. Okazuje się, że nasze kandydowanie na zjazd literatów już się skończyło. Podobno było zebranie zarządu oddziału z egzekutywą partii i nas wykreślili. Właściwie cieszę się z tego, bo nie chciało mi się nic robić. To nie ma celu i sensu teraz wystawiać im się na sztych i dać materiał do prowokacji. Chcę przycichnąć jak pluskwa. Może nawet na zebranie nie pójdę. Iść, żeby na mnie Gaworski strzępił ozór, albo żeby mi kazali uchwalać jakieś rezolucje o zjeździe partii czy Czechach. Ani mi to w głowie, ani w łebku mi to. Henio był w wielkiej formie, sypał koncepcjami i syntezami jak z worka, zwłaszcza że miał kilka ciekawych rozmów, jedną z nich z pewną osobą z minionego okresu, nazwiska nie wspomnę. Parę rzeczy bardzo ciekawych, na przykład, że my przeceniamy i demonizujemy Rosjan, a oni są po prostu głupi i niezorientowani. Na przykład, o czym zresztą wiem z jego własnych ust, Bolo Piasecki po prostu zagadał, zatrajlował przed laty generała Sierowa. Przedstawił mu się jako wódz całej polskiej reakcji. Wmówił mu, co chciał i sprzedał to, czego wcale nie posiadał, w imieniu tych, za których wcale nie odpowiadał. Inna rzecz, że Zachód zgoła się często nie domyśla, jak bardzo Rosjanie są niezorientowani i bynajmniej tego nie wyzyskują. Na przykład Stalin, jak nie było ofensywy aliantów na Niemcy, myślał, że to jest umyślnie, aby go wykrwawić. Sam by oczywiście tak właśnie postąpił. Kiedy się zorientował, że to nie z makiawelizmu, ale z nieprzygotowania i słabości, wtedy już wiedział, że ma przed sobą frajera. Ruszył naprzód i capnął, co się da. A tamci długo nie mogli się skapować, nawet mając bombę wodorową.
Inna ciekawa hipoteza Henia na temat ostatniego zjazdu partii, że nie tylko Breżniew pomagał Wiesiowi, ale i Wiesio ratował Breżniewa, bo po Czechosłowacji jego sytuacja wewnętrzna, Breżniewa, nie była świetna, gdyż wojsko wymusiło interwencję w Czechach, która jednak politycznie nie została w całości wygrana, wobec czego w Polsce mogły się udać rządy silnej ręki. Kierunek reprezentowany przez Moczara. Tymczasem przejął go Gomułka, strasząc Breżniewem i nawet aresztując podobno jakichś ludzi z M S W. Oczywiście hipoteza cała nieco jest karkołomna, ale Wiesio wygrał. Symbolem jest pozostanie Starewicza oraz utrzymanie się polityki z Rakowskim, co jest to zresztą ostatnie jeszcze u nas pismo godne tej nazwy. Ale czasy idą ciężkie. Zachód głupi i skłócony, sprawy walutowe. Ruscy pewni siebie i Gomułka będzie jak najtwardszy. Nuda będzie jak diabli. Tylko w pracy widzę ratunek. W Czechosłowacji mętnie. Trudno już w ogóle coś zrozumieć, bo jak cokolwiek mówią, to nie wiadomo, czy tak myślą, czy też mówią taktycznie, aby uspokoić Rusków. W ten sposób znowu stopniowo wróci tam drętwa mowa, a przecież jedną z cech całej czeskiej sprawy był powrót w życiu publicznym do normalnego ludzkiego, niesowieckiego języka. Smutny powrót do punktu wyjścia. Wniosek będzie, że trzeba pełzać chyłkiem, łudząc najeźdźcę. Nikt się już słowem nie odezwie. Ja też nie. Miałem zaległości w lekturze, dziś więc cały dzień czytam argumenty i forum. Bardzo pouczające zestawienie. Widać z niego różnicę między wschodem a zachodem. Zarysowuje mi się pogląd dosyć katolicki, co jest dla ludzkości najniebezpieczniejsze. Oto reformatorzy całościowi zbrojni w jakąś teorię, utopię. Przyszło mi to do głowy, gdy czytałem w poglądach Marcusa. Ten człowiek, jak mu się uda, to rozwali Zachód. Wschodu niestety nie, bo go tam nie puszczą. A szkoda, wysłałbym go na dożywocie do Moskwy. Natura ludzka i świat ludzki mają w sobie jakieś takie skażenie, że każda reforma całościowa zmienia się albo w odrażający totalizm, albo w niszczącą anarchię. Tylko częściowe, empiryczne, czysto doraźne i praktyczne reformy mają sens. Marksów, Leninów, Markusów pędzić trzeba precz, zostawiając tylko praktyków, choćby i krótkowzrocznych. Lepsze to od dalekowzrocznych.
W argumentach masę polemik z rewizjonistami, nawet ciekawych, choć obłąkańczych. Między innymi dlatego, że rewizjoniści milczą przymusowo jak zaklęci. Podobno Kołakowski wyjechał jednak do Kanady. Potępiono już Ładosza za twierdzenie, że dzisiejszy rewizjonista mógł mieć kiedyś rację. Nikt tylko nie mruknie ani słowa o prywatnych chłopach w Polsce. Czysty, oficjalny rewizjonizm. Klasyczne tworki, jak Boga kocham.